Cześć, witam was wszystkich bardzo bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4. Ze mną jest mój serdeczny przyjaciel, najlepszy sojusznik, niedźwiedź, który właśnie przed sekundą przegrał bitwę. Hej! <grym>, przegrałem bitwę, to wszystko jest zaplanowane, ja Ci to tłumaczyłem już nie tak? Zaplanowana strategia przegrywania wszystkich bitew, tak? Tak. Okej, okay. tak. zrozumiałem. A jaką ogromną rekrutację zrobił? O mój Boże, nie mają generała z trzema gwiazdkami z dupy! Skąd? Skąd? Nagle to ci wszystko teraz... rozpierdolą, zbieraj tych żołnierzy w kupę i musimy się z nimi bić. To dał. Po Kiedy? prostu, idą ci na twoją generalną armię, do Toledo idą. Stanę w Madrycie i ich przywitam, po, po, pokażę im madryckie przywitanie, kurwa, gdzie są moje pałki. Wzywaj tych żołnierzy, co stoją na granicy, ja pierdolę Piękne te gałganie. No. Myślisz, że oni co coś teleportować, będą jak w Król ma, stary, w ogóle wyjebany. Kto, kto to jest? Kto ale to jest, opierdalamy, no, z... ale my opierdalamy pałkę to, to po same buk. kule. To jest Bóg jakiś. Po same kule z siemy. To jest jakaś boska, boska inkarnacja Jezusa. Ja, po same kule z siemy. Dobra, może go teraz zabijesz w końcu. Wysyłam Wyszysz. wszystko. Ale jak można być tak grubym, no? no Goń go, noś, że... zmasakruj go, kurwa, chłopie. Nie dość, że koleś ma w ogóle jakieś z dupy... Brrr. Album Era 462 w końcu, dobrze. Kurwiłem się. Widziałem quantity. Nie miałeś quantity? Nie. Ja wziąłem już człowieka, ja przestałem nawet walczyć z tym, wiesz? Ja już mówię, nawet nie będę się wspierał ze sobą. Czemu moja arma się zatrzymała? Go! Gońcie tych frajerów, widzicie, co tam się dzieje. I przygotujcie się do kolejnej wojny. Musimy powiedzieć wojnę... O! temu temu gałganu. Mm. Co? Moje nacje kolonialne przejmują francuskie kolonie. Dobrze! Intrygujące, co? Tak. Zrób coś z tymi mali... mali... mali w tym... tym mali. Ja się zresztą zajmę tutaj sam. Postaram się. Nie zawiedź mnie, zak zakończ sprawę Mali. Um. Ostatecznie rozwiąż sprawę żydowską w Mali. Ech, chłopie, ja to muszę wysłać żołnierzy, że no, w tym momencie ich nie mam, bo mam sporo strat. Bo walczyłem z Tobą, bo pomagałem Tobie na lądzie, bo potrzebowaliśmy mojej pomocy na lądzie. Więc nie mogłem walczyć w Mali. Ergo, w tym momencie muszę zaczekać, aż mi się zregenerujemy power. Więc nie mogę Ci pomóc w tym momencie w sprawie Mali. Rozumiesz? Nie. Nie podzielasz. To... wojnę Mali, czy wypowiedziałeś wojnę, wojnę Francji? Mali. Potrzebuję 13 tysięcy ludzi, żeby mi się odnowili. Dostaję obecnie 320 na miesiąc. To jest mniej więcej moja wyjaśnienie dla Twojego żądania terytorialnego. Nie mają takiego Boga na tym w ogóle. Koleś, kto to jest? Kim jest ten Ludwik de Czy jest ten szesnasty? Tym w słońce? Możliwe. Kto to jest? On, on, nie wiem, on rzuca granatami w moją armię. Skoro de to jest dynastia Walezjuszy, ci co byli u nas. Tu akurat nie, nie było przeskoku do domu burbońskiego. A to, bo... Za, za co ja się w ogóle. Dlaczego tak się dzieje? No, Wstaje no właśnie truz ze wszystkimi nacjami, które nam miały koalicję z nami wcześniej. Na tak. ciebie, nie ze mną, no gdybym miał być szczery. Aha, Dobra, jakich mam rywali? Ja, ja mam jeszcze. Armię, przybądźcie moje armię. Gdzie są moi dyplomaci? Mam tego truza. Francja, Hiszpania. November, dobra, November, jeszcze miesiąc, dobra. Miesiąc i wypowiadam wojnę. To smutne Mali, dlaczego oni są tacy potężni? Ja tego nie pojmuję, ja wejść, zmasakrować, powiedzieć im do widzenia. A oni oni są tacy potężni, są potężne. To jest największe zagrożenie dla mojego imperium, Mali. No bo nie załatwisz tej sprawy odpowiednio szybko, przyjacielu. Siedzi taki wóz Mali i on mówi: I co, imperatorze? Co teraz? Co? Zachciało się. I co teraz, Niedźwiedziu? Porobiony. Na burt upadło, dobra. Na upadło. Poradziłeś sobie, czyżby z Francją? 29, 36 tysięcy idzie w lukę. Pomóż im z Lagwedocji. Lagwedocja, Lagwedocja. Widzę. widzę, widzę, spoko. Wysyłam tam wszystko. Misiu, nagrywam. Co się mm -hmm. stało? Bo moja dziewczyna, słuchajcie moi drodzy, gra teraz w Europie Uniwersalnej i się uczy. Co, co się stało, słońce? Kto się bije? Nie Pewnie Mali, mali zawsze Nie bije. krzyż, bo nie słyszę, co? No, pauzuj grę. No. no i zobacz, jaki to kraj. Profesjonalizm widzę. Oczywiście, że profesjonalizm. Profesjonalizm. Wiesz, jaka jest różnica z profesjonalizmem naszym? Że ja przynajmniej mam dziewczynę. O, tyś. O, nie, to jest już koniec. W ogóle przyjaźni. Dziękuję. Traktowałem Cię jak przyjaciel, jak sojusznik. GG! GG! Nie się, się no, śmieję się z Ciebie. A, no. <laughs> powiedziałem wojnę temu, Gugin. Czemu? Ty wygraj najpierw jedną w wojnę. Do Ciebie ja myślę. To może wygraj jedną wojnę. Co ty nie, o tym myślisz? Nie, przyjacielu, ja myślę, ja używam mózgu. Tak? Ja I, wiem, I na czym polega to? To użycie że, mózgu w tym momencie. No, cisnę Gujen, które nie istnieje, wasalizuję no. go militarnie i zwracam no. mu kory które, od Francuzów, którzy którymi teraz prowadzę wojnę. Dobrze, no. Nawet, nawet powiem, że nie jesteś już takim głównym, bo ma to sens. No, ma to bardzo duży sens. No. Bili się we mnie znowu Francuzi, ja pierdolę z dupy, ogromna armia w ogóle, oni masakrują, oni, oni nawet nie walczą, oni masakrują moje wojska, naprawdę, oni tak stoją, patrzą się te wojska i rzucają jakimiś granatami, nie wiem, czołgi w ogóle, nie wiem, pokazują nam jakieś Rudy 102 wyjeżdża, rozpłaszcza te moje armii. nie wiem co tam się dzieje, tylko sobie tak to wyobrażam, bo to nie ma innej opcji. Jak tak można? Jak tak można? No, Jak można mi tak robię. Czy załatwisz tę sprawę z Mali? Nie no, wątpię. Masz pod te transportowce, budowałeś budowałem. Budowałem je, no, tylko nie mam teraz manpowera, bo potraciłem ich na twoich bezsensownych walkach z Francuzami. Gdzie dostawaliśmy w pizdę i krzyczałyśmy, się na ty mnie! Jesteś małą mrówką na YouTube kiedyś runiesz wraz z to. Co to za sformułowanie? Nawet nie była obraza, nawet nie wiem, co to było. nie znam nie, zna... nie, tego. Jak nie mam znam tego. Nie znam tego, no nie jesteś ja no, pasji Gimpera w ogóle. Nie wiem, no po prostu nie znam może. Nie, nie, wiem, nie, nie się nazywasz jego przyjacielem w ogóle? Nie, ja nie no wiem. tak, ja jestem jego przyjacielem, nie muszę się masturbować do jego utworów. A skąd ty wiesz, że się masturbuję? Ja nie masturbuję, ja mam tego Mam od tego ludzi, Tak? Tak? Tak, za mnie. I Mama? jest śmiesznie. Tata. Przychodzi <laughs> takim ogórkiem, kiedy się kąpie. Okej. Okay. <laughs> I mówi, it's playtime. <laughs> Zwyrodnialcy. Okej, okay, Gujan właśnie żegna się ze swoją niepodległością. Chwileczkę zatrzymam. Pięknie, coś udało Ci się w końcu wygrać. Tak to chciałeś powiedzieć? Mogę moim wasalem, oddaj mi wszystkie pieniądze tego świata, aż 17 dukatów, to widzę, że. o, to nie, to. No nie, to chwila, to po prostu. A nie wiem, to 17, ja nie wiem, że czasami się teraz wiesz, że zacząłem, bo nie wiem na co to przeznaczyć to 17 dukatów, nie? Bo to no, jest... Ale co zajmie, Aha, to Gujane zajmujesz. Dobra, łapię. Słuchaj, Francję oblegaj całą. Jak uda ci się oblec całą Francję, to wówczas oni dostaną tak gigantyczny war exhaustion, że będziesz mógł ich spisować. I wtedy Mali pozostanie same. Wówczas możemy oblec całe Mali i tak samo ich zrównać z ziemią i dojebać ich war exhaustion, żeby wybuchli w końcu. Mali, największy tylko konsekwentnie. Tylko tę wojnę trzeba konsekwentnie przeprowadzić, no nie? Tak na moje. Hmm. No bo to podbędę, pochował och wszystko. Nie, w tym momencie już mam, już mam przyjacielu 16 transportowców, dorabiam jeszcze troszkę ich i niedługo będę mógł tam wysłać 20 parę tysięcy do tego Mali. I jak już ustanowię jeden przyczółek, to będziesz mógł wysyłać tam żołnierzy do mnie, nie? Żadnych żołnierzy do mnie nie będę wysyłał, to jestem zajęty wojną z poważnymi zagrożeniami. No właśnie, jak zamkniesz Francję. Ej, Aztekowie chyba mi odkryli, bo dostałem na nich To ja odkryłem Azteków. Francja, mój drogi, ma 3000 manpower, a jest na widelcu. No tego ją rozbiorę na części pierwsze. Dobra, wypowiadam w takim razie wojnę Mixtekowi, jak nie masz co robić. Ale, że w ogóle Francja ośmieliła się moją guję zaatakować. Moją guję. No i nie, no i znowu, no i znowu idzie ten generał. Kurwa, w ogóle, znowu to jest... zjebałem, wypowiedziałem znowu wojnę bez kasusbeli, Jak grubym trzeba być. Mi I, ze, I ze mnie się śmieje. Mm. Matko Bosko. Nie no, ja mam 42 tysiące żołnierzy przeciwko 25 i oni wytrzymują to. Jak otaczam masą i, i mam większą dyscyplinę, a ten król i tak mówi nie. Że nie, bo on... Ja nie wiem, na jakie to działa. Jak on, jakie on rozkazy wydaje tym swoim żołnierzom, że oni takie bonusy dostają? Nie wiem, przecież Co on może robić na tym polu bitwy? Nie wiem, nie wiem stójcie w szyku? Nie wiem. Trzymać szyk trzeba bronić bestii to jest rozkaz. No, no nic, innego, nic innego nie ma, nie ma opcji w ogóle. O co tu chodzi? To jest rozkaz mój drogi. Mhm. Mam kupca, który... Weneckiego. Nazywa się, się Ignacja. Fajnie, śmieszny imię. No, A tak wiesz, coś... że mam jeszcze 11 kupców? Super. Tak, jeżeli chcesz o tym rozmawiać. Mów mi więcej, mów mi więcej. Będę. Będę, Będę korektował z Handy lub chyba. Bada, bada. Dlaczego Handel Bordeaux jest taki biedny? Bo jest generalnie tam mało prowincji, które mają mały, zwykły trade power. Jest w sumie tylko jeden, dwa są tylko. Nie ma chyba żadnego importera w Trade, jeśli się nie mylę. Generalnie dupa. Ten król francuski, on wiesz, on idzie, nie ma 10 tysięcy żołnierzy. Ucieka z tymi 10 tysięcy żołnierzy. No. Dochodzi do jakiejś tam prowincji, w ogóle na co dupie swojego kraju i wraca z 30 on, okay. mnie, on tam znajduje ludzi, którzy czekają tylko na to, aż on tam przyjdzie i on ich zmobilizuje do akcji. jesteśmy tutaj. Zajebiście brachu. Dobra. Jak regiment cost on, 10%. Walka. Tak jak po prostu poszedł obudził druidów w kurhanach. Gdyby. No jak można tak, tak robić? Nie Zajebiście tam. brachu. Oni, oni się teraz mnie wbiją, z racji, mm. że mają przewagę liczącą, i generała, który jest. Ufa, no i mają minusy, ale nie jest tam, a przez rzeki na szarży przebiegają. No i zma... nawet ich nie tknąłem. Nawet ich nie tknąłem, oni mnie po tysiąc, biją ich po czterdzieści. Oni <grym> mają minus, mamy tę samą technologię. Co 3... oni się rozjebali? No, wili roz... i rozjebali. Nic nie było, nic nie zostało. ja nie wiem, gdzie jest problem, bo której historii leży problem, bo ja mam imba <grym> technologię, imba ideę, a oni i tak, i tak mówią mi nie. <grym> Nie wiem czemu ale... To bardzo śmieszne. To nie jest śmieszne. Mali podbija... Mali tak bardzo mną gardzi że się wypodziało wojny jolofowi. W sumie, w sumie, gdyby, gdybyśmy tak się nad tym zastanowili, to ja wypowiedziałem w tym samym czasie wojnę Mixtakowi, nie? Super. Ich nacy. Co tam? Nie chcę Z Murzynami. Niech oni dadzą mi spokój. Co oni ode mnie Wiesz, już mam świadomość, dlaczego nagle mogę stracić stabilność? Bo jestem gałgankiem i wypowiadam wojny, nie. Wypowiadam nacji, która jest jednocześnie jest subjectem nacji, który, bo oni tam mają ten system subjectów. Dlatego tracę. Ja nie mam dla nich, ja nich colonial expansion CB. I nagle teraz się zorientowałem, dlaczego za każdym razem traciłem tych. ten. Te, a dobra. no. no, tego. Gdzie jest moja armia? Czy ona jeszcze istnieje? W ogóle jakakolwiek armia istnieje, czy on zmasakrował już wszystkie armie tego świata, ten głupi. Tak! Zmasakrował armię Luki! Zmasakrował armię. Czy Luka w ogóle spisowała? Nie no, Luka ma 28 tysięcy, jeśli się nie mylę. Stali na boku i dostali chyba pierdol. Stali w Pierdol i spisowali. Ja Pierdol o oni mają. Nie! Nie! No mogę wysłać ci moje 21 tysięcy żołnierzy, jeżeli to ma Ci pomysł. All mercenaries, gdzie to jest? Dlaczego nie mogę wszystkich z... dawać? mi? Wszystkich najemników tego świata, wszystkich! Francuskich, wszystko! 30, Masz przyjacielu 33 tysiące. Pomogło? Ja wiem. Z wiadomych przyczyn nie mogłem skorzystać z, tego, z tej opcji, że wszystkich najemników świata zbudować. Dobra. To jest z Mali. Kto? Francja ma minus 11 Worek 11 za stary. To wiesz, generalnie warto wykorzystać, tak na moje? Armia ja, w ogóle na Paryżu stoi i czeka na wpierdol zapewne. O, Lombok udało mi się cały... Biegnij do Paryża. Wszyscy do Paryża. Nie, nie, nie. Na znowu druidów w ogóle uśpionych w kurhanach. I patrz, on na start 10 tysięcy. On samim spojrzeniem 10 tysięcy ludzi. Tak jak stało 10 tysięcy ludzi w szeregu, zobacz, go... Nie ma. Nie ma. No. To ustaw się w łucach jakiś, jeżeli chcesz się przed nim bronić w jakimś Orleanie. Nie wiem, tak... Ale ja nie chcę się bronić. Ja chcę okupować ten Paryż, jego ostatni w ogóle bastion. I on... Oni nie oni nie mają połowy kraju i oni dalej mają w ogóle jakiekolwiek szanse to to jest, jest możliwe kto, kto tworzył ten kraj? Kto tworzył ten kraj? Gdzie są w ogóle moje Węgry? Dlaczego Węgry stoją 24 tysięczną armią w Chorwacji? Może mają cię wyjeba, ale na siebie na... siebie Ej, nie. się we mnie. Chodź, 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 chodź! Po polu, kurwa, no gałganie, no przecież ja to, toczę dwie wojny w jednym momencie. No to on pochwaci kazał tę drugą. No bo, bo, jak nie, to Wielka Brytania i zje, no. I znowu dostaniemy tam wpierdol. No ale po co? chuj mnie tam wzywasz! Ale patrz, jak on zmasakrował, no tak! Po chuj mnie tam wzywasz na taką walkę. Ty nie masz jest, lidera, nie masz lidera, którego straciłeś. Ja tracę cały manpower, zaraz stracę, tylko dlatego, że ty masz jakąś Ech. posraną ambicję. Pieprze to, nie pomagam ci w tych kurwa walkach już. Chuj ci w ryj. No chodź, to Pieprz, jesteś, jesteś jak, głupim głupkiem. Jak grubym trzeba być, żeby mnie zostawić? Jesteś głupim głupkiem. Nie umiesz toczyć walki, to się pieprz. Po cholery wysyłasz po jednym żołnierzu takiej durnej walki. Wytłumacz mi tego. Nie do durnej walki, to trzeba nie było wili. skończyć, aż mu się skończyły morale, stanąć naokołek. On ma mało morali, to jego zaatakować. Dosyłasz żołnierzy do walki, wysyłasz ich na y, flanking y, minusy, wysyłasz ich na wszystkie negatywne modyfikatory w tym momencie. A tak to inaczej byś go zaatakował, jak on miałby połowę morali. No kurwa, myśl, Bogiem. chłopie. On nie jest Bogiem. Nie jest Bogiem, tylko do cholery jest ty Bogiem. nie myślisz. No, jest taka Bogiem. jest różnica. Taka, taka, taka jest ja różnica. Ja tak ja z każdej strony, on, nie, on jest nie do ściśnięcia. to jest człowiek Bóg. Jesteś, a ty jesteś człowiek gówno, no jak tak już mówisz, no, no nie wiem co ci powiedzieć więcej, no. Myślisz, dosyłanie pod żołnierzy radem. na pole bitwy to nie jest dobra, rzecz, lepiej zaczekać obok i poczekać, aż mu się skończy e, bitwa. I dopiero wtedy wysłać żołnierzy Traci 20 tysięcy żołnierzy? I tak straciłeś co za różnica. No, to, no to ja straciłem tylko to 20 tysięcy, no reszta tam nie dotarła. No nie i dosyłałeś po tysiącu, i oni każdy ten tysiąc po kolei giną, no. Nie Na tym nie, się no. to zakończyło. Ja widzę, że oni tam i dalej są. Ej, no, głupie to było. To malibyśmy w końcu ścisnęli. Teraz jak ja manpowera, to się w ogóle pieprzno. Mówisz, wysyłaj do walki no. w Paryżu. Jesteś atakowany, masz połowę morali straconych. Oni miał bodusy w obronie, bo ich zaatakowałeś, czy nie wiem, czy zaatakowałeś. Oni miał króla jakiegoś wyjebanego, no. Roluj tymi generałami chociaż, no. Staram się, ale uwierz mi, każdy kolejny. Mali wysłał drugi raz z Whitepisa ofertę. Nie zrobisz tego. Nie zrobię tego, no ale kurwa myśl no na przyszłość. A, no. Stoję w górach, w górach, oni tutaj będą mieli minusy. A oni, ja wie, tak, wiem, że się wbiją, właśnie to robią, będą mieli minusy. I oni już na start, już na start, masakrują moje armię. Kompletnie nic nie mogę zrobić, nic. Mogę tego teraz podszywać, że liczyć na to, że to nie... Co, nie, nie chuj ja, nie mogę nawet, nawet tego <noise> Przeszedł przez te Pireleje jakby się przekopał po prostu. Na nic nie spojrzał. Bunkry, nie bunkry. Ach, chuj, jebany. Ach, clear offer, oddawaj mi ziemię, ty. Etniczne. E, kapryt, w ogóle, chodź tu, zapauzuj mnie to, bo mnie już zdenerwował. Jak, jak, jaką Francją trzeba być? Dobra, może, nie wiem, jaki masz z nimi... Poziom bitwy, wojny, nie wiem. Minus 21, masz Indywidual War przeciwko nim, tak? Dobrze widzę. Mhm. Mm minus czy plus? Mam no, 13 łorek, zaczną, zaczną wybuchać. Nie, nie Dobra, spouzowałeś z nimi, co zrobić z nimi? Zabrałem im jedną prowincję, no nic więcej nie wziąłem. No kurwa, no na no, moją no, oni jeszcze dosyłali tych żołnierzy. Jak, jak to jest w ogóle możliwe? To w ja bonusów zapomniałem wyłączyć? Czy jaki? No, dobra, teraz schodź, bierzmy floty i płyniemy do tego mali zawszonego, no bo to. Zdochuje niepodobna taka gra. Gdzie jest moja flota? Nie mam floty w ogóle, z dupy gdzieś zatonęła. Użyjesz zatanęła. mojej handlówki. Nie wiem no, czy w tej walce. Użyjesz mojej transportówki. Eee, Allo armis. Dobre. Dobra, teraz możesz wziąć sobie moją flotę teraz. No już, tylko też w się buduje własną. żołnierzom tak, tak. żołnierzami teraz do morza i wyślij, żeby pobyli do Mali. I wtedy powinni, tak. po, powinni użyć mojej floty. Okej. Okay. się w swojej prowincji, odblokuj żeby ja potem używać tego jako fortu, bo będziesz musiał i tak inwazję zrobić. Teraz powinieneś, no, daj z musimy... weź zaznacz tę armię, co masz z i daj, żeby popłynęła tam do twojego Mali. No klikam na Mali teraz. Armią samą, armią. No, tak, samą armią, nie do rady. Musi to jakoś działać. A gdybym zrobił coś takiego? Spróbuj Że teraz jakaś... na nią wejść. Ja? No niezły, a może musisz postawić swoją armię, czy swoją flotę tutaj? Ej. <laughs> Mali się nam tam mi desantuje. Co jest? Na Madeirę, na Madeirę, kurwa, poczekaj. Nie mogą mi tam się drapnąć. To Nie, oni idą na Moroko. Dobra, zjebałem mi flotę. Nie możesz wejść na tę flotę? Nie, nie mogę. Dobra, to ja zaraz, zaraz swoją buduję spoko. Zaraz do nich popłynę. Po, po, Grube grubasy. Jak tak? Jak gruba. A jesteś w stanie dostać akces przez Team Ale tam jest. Z tym Z No, i tak muszę móc ten. się ładować do tej floty. Spróbuj wejść na tą flotę. Poczekaj, wpłynę do ciebie do Sewilli. To może ci w ogóle dam tę. Ja hmm. mam wpływać. Mogę. Spróbuj się załadować. Daj sobie attach tu transport. Okej, okay, no, może, a może tak zadziała. A nie, nie mogę atacz tu transport. A jak teraz kliknę, też nie mogę. No Przecież to poczekam. No Zbuduje się flota. Zaraz będę Dobra. Ach, panie niedźwiedziu. Zyskaliśmy na prowincji w tej wojnie. Fajnie. Też się cieszę. Gańskie Węgry, gdyby nie ta Unia z Węgrami, to wszystko się tak dobrze toczy, ale nie zachciało mi się Unia z Węgrami. Ale bo, po co mi ta Unia? Gdzie są Węgry? Gdzie jestem ja? Jak ja to połączę? Nigdy tego nie... Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? To jest Unia, to wszystko po z tą głupią Unię. W ogóle... I twoja wina też. Bo, bo tak, kogoś musi być, a nie może być moja. Okej. Okay. No, jest, jest kolejny Austria w ogóle. Kto wybiera tę Austrię? Kto tworzy tę grę? Gdzie jest paradoks? Wiesz co, Austria i Saksonia w sobie. Jak, tak Jak tak można? Cześć mnie nie gra. Tu jest kolonie, tak dobra. kolonie dobra. Całe te, mali, te Całe mali, te Ach, o tym się został zapomniałem. Został Już widzę. Flota skończy się robić wszystkiego. Wszystko zagrać. Wszystko. Nienawidzimy wszystkich. Legia Warszawa. A też tu transport. E, ilu was tutaj jest? 6000, 4000. Kto tutaj robi kolonie? Wielka Brytania, skurwiele. Gdzie? No i w Indonezji robił. Gdzie jest jakiś kurde dowódca w ogóle? Mali, żadnych pisów ci tutaj nie dam. Wódz Mali ośmiela się w ogóle mówić mi, że mam się poddać. Skumasz to? Wódz z Mali. Czy się nie czuję dosyć pewnie? Jak on się nazywa w ogóle? To jest. Jak on się nazywa? Mansa Mahmud III Kejta. No. Kim on kurwa jest? Dobra, płynie flota. Dlaczego? Dzielna. Zmasakruj ich Ignacy za mnie. Już płynę. Daj mi sekundę. W Mam statki, o matko mam statki, o ale jest, online. jak ja im jebie. Czekałem na ten moment milion lat chyba. Czy oni tam w ogóle jakieś forty mają? Czy zdążyli postawić? Mają dwa forty. Z czego jeden to ja im postawiłem. Ty, ty, <grym> jak <grym> można? Coś mnie w tym wyjątkowo Czy Czemu wszystko mam tu moje Relations? Wszystko przeciwko mnie. Wszystko. Intrygujące. Wiesz, że dostałem trzech wasali? Skąd? Nie wiem, jakimś cudem. Aha, już wiem dlaczego. Zabrałeś inków? Mm, tak, tylko dziwnym jest, dlaczego e, inkowie są liczeni jako wasal. Mój król nie dożył tego wspaniałego desantu na ziemi. Umarł, stwierdził, że wziął, wybrałeś mnie i umrze. Kto to widział? Mm -hmm. bardzo skomplikowana sprawa. Bo wydawało mi się, że wasale nie wliczają się już w Limit Diplo, diplo rela, Relations, nie? Czy się wliczają? ale wliczają się normalnie. Ach, nacje kolonialne się nie wliczają, już rozumiem. No. To jakieś, trzeba by się pozbyć relation. Hiszpania? Hmm. Super sprawa. Ach, dobre, już wiem o co teraz się rozchodzi tutaj. Improve relation. Kto jest jeszcze moją dziwką? Aztekowie są moją dziwką? Nie. Zapotekowie są moją dziwką? Kurwa, kto jest moimi dziwkami teraz? Ach. Mm, tak. Nie tak. Tak. Aha, wy jesteście, dobrze już widzę. To Tonak, Tlaszkala i Kolima, Dobra, już widzę. Super to super kraje. Najlepsze, najlepszy sojusznicy świata. Płyniemy do nich, czy nie? Jaki jest plan? Ja tam już płynę. O, iść, zdaje się zbliża. To czemu nie powiedziałeś mi, że pójdziesz? Gdzie się dropujesz w, w swoich prowincjach? ja no, tam nie mam żadnych prowincji. Masz trzy. No, to, nie, ja się dropuję u nich tam w, trakt, w Traksa. Daleko Dobra. na północy, jak najdalej. Widzę, i tak... widzę. Będę tam wysłał po 10 tysięcy żołnierzy. Spoko, są 19 tysięcy. I choćbym, kurde, miał się zestać wszystko z tego mali. Nic, nic nie zostanie. Zajmij, szybko, zajmij szybko to prowincję, żebym mógł tam wpłynąć. Mm, spoko, staram się. Dobra. dobra. Zdążysz zająć? Zdążysz zająć no, nie się to jakiś przydał. No i Dąży zająć to, zdąży zająć przed przyjściem. Mam. Do, do, dobra, robię dropa. Wchodzę no, do drop ciebie. Zmasakrują, ale jak ty się dropujesz, to Ty ich do, dobijesz, no? dobijałeś. Nie no. mogę tylko dowódcy, to trochę nas boli, ale oni mają chujową tą technologię. Ja mają dowódcę 3-4 przypomnę ci. Nie wiem skąd. Nie Też pytaj się. mnie, ja nie chcę wiedzieć nawet. Dobra, mogę tutaj dowódcy teraz dać. Przyszli dużo żołnierzy więcej, bo ja ci nie pomogę. Płyną, płyną płyną, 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 ciągle płyną. Dobrze. No już tyle. To to... Ja nie wiem czy nie zauważyłeś, ale od jakichś 6 odcinków to wszystko się toczy wokół tego jednego kraju. Maj. Yy, tak, to prawda. Ma. Tak pamiętam, że siadaliśmy sobie przy tym odcinku. Dobra, domkniemy ten odcinek. Dzisiaj już tam sobie to wojnę i będzie po wszystkim, nie? Hmm. Powiedział kolega Ignacy i Niedźwiedź nigdy. <grymne> <grymne> Dobra, ale wiesz co? co? Jedzie karetka w tle i to jest dobry znak, że właśnie jest już pierdol i jest już pograne dzisiaj. Więc ja bardzo serdecznie dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Klasycznie ode mnie byłem Ignacy, wy byliście wy, a na mną był Niedźwiedź. Na razie, obiecuję, że ścisnę to mali. Bierzcie, bądźcie dobrej wiary. Tak, I na pewno. Od, od, ode, o, wezmę w końcu, będę miał tę gujene. Już mam trzy prowincje z tego, co straciłem. Więc spokojnie. I Sycylię, jak mm -hmm. powiem, wojnę mm -hmm. nie skąd. Jasne. Dobra, już woleliś uczyć grać. Tak będzie lepiej. Dobra, trzymaj się, trzymaj się ciepło. Widzimy <grym> się już ja jutro. Cześć, pa, pa, hej.